Siemanko wszystkim. Dlaczego tylko 0,1% kierowców posiada najdroższe auta świata? Zaraz się dowiemy. Na piątym miejscu mamy Bugatti Divo. Ta bestia kosztuje bagatela 5,8 miliona dolarów. Ciekawostka. Nazwa pochodzi od imienia francuskiego kierowcy wyścigowego Alberta Divo. Dalej Pagani Huayra Roadster BC, wasze za jedyne 3,5 miliona dolarów. A wiedzieliście, że nazwa pochodzi od południowoamerykańskiego boga wiatru? Na trzecim miejscu Lamborghini Veneno Roadster. Cena 4,5 miliona dolarów. Ten samochód powstał z okazji 50-lecia Lamborghini. Na drugim miejscu Bugatti La Voiture Noire. Szczęka opada, 18,7 miliona dolarów. Na świecie istnieje tylko jeden egzemplarz. I wreszcie król nad królami Rolls Royce Boat Tail. To luksusowe cacko kosztuje zawrotne 28 milionów dolarów. Zainspirowany luksusowymi jachtami, ma nawet zestaw piknikowy. No to co, którym byście pojeździli, gdybyście mieli tyle siana co Kmicic? Dajcie znać w komentarzach.